Cześć siemanko, witajcie z tej strony Maticonix i witam was w kolejnym odcineczku z serii Elmcreek, oczywiście w grze Farming Simulator dwadzieścia dwa i witam w kolejnym odcinku i w dzisiejszym odcinku czeka nas naprawdę dużo roboty. Ogólnie poza odcinkiem, tak jak mówiłem, zacznę powiększać pola i w sumie łączyć tutaj pola i już wam pokażę, jak to wszystko zrobiłem. Ostrzegam, że jeszcze nie skończyłem e, tutaj powiększania, bo ogólnie na przykład jeżeli chodzi o te dwa pola, to jeszcze nie skończyłem ich tutaj łączyć, ale na przykład w taki sposób zacząłem już to robić. Pu-, tutaj pług został. E, jak widać w taki sposób za-, zacząłem to właśnie orać. Tutaj tą drogę, co była, usunąłem, postanowiłem, że ją właśnie usunę, tej drogi tutaj nie będzie. E, I właśnie wziąłem tutaj, posadziłem krzaczki i takie różne właśnie, em, rzeczy. No i tutaj tak pociągnąłem, to oczywiście dalej będzie, e, pole, tylko tu nie zorane jeszcze, no i w taki sposób to pociągnąłem. E, tutaj było troszeczkę doorane, e, no i tutaj zostały zwężone troszeczkę te miedzy, żeby ta droga była, e, no, najlepsza, nie? Moim zdaniem taka, e, żeby nie była ona za szeroka, bo była trochę przy-, e, za szeroka moim zdaniem. E, no i tutaj powstało, tak jak mówię, pierwsze, e, pole, znaczy tutaj powstało pierwsze, które jeszcze nie skończyłem orać, a tutaj powstało drugie pole, które też, e, jak widać, w taki sposób oto, e, powiększyłem. Tutaj podosadzałem jakieś drzewa, wiadomo, krzaki, różne tego typu rzeczy. E, całe pole zostało zorane i jak widać też zacząłem już tutaj rozrzucać wapno. I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie zbierać kamienie naszym, e, nowym sprzętem. Jak widać, jak widzicie, już zacząłem zbierać, ale właśnie to dzisiaj będziemy robić. Później jeszcze sobie będziemy, em, rozrzucać wapno, także naprawdę dużo roboty nas czeka, e, więc nie będę przydłużał. Zasiadamy sobie już tutaj do naszego nowego ciągnika i zaczynamy, e, robotę. Tak. Także wsiadamy, odpalamy, e, i zaczynamy zbierać właśnie kamienie. Od kamieni sobie dzisiaj zaczniemy. Zacząłem już właśnie, e, tak jak mówiłem, e, rozrzucać te wapno tutaj, bo co prawda te pola nie wymagają wapna, tylko wymaga, wymagają miejsca, gdzie jest pole powiększone. E, ale postanowiłem, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że, e, wapno, e, dam wszędzie i zoram też wszędzie, żeby wszystko było jednakowo. E, po prostu. I ogólnie, jeżeli chodzi o zbieranie kamieni to, tą oto maszyną, to jest bardzo zadziwiające, a wręcz powiem, że, e, fajnie nawet, <laughs> bo na przykład w porównaniu do tamtej starej maszyny, jaką mieliśmy, dobra, G P S-a sobie włączę, em, to dużo wolniej te kamienie, e, tak jakby szły.
E, w sensie takim, że mniej ich było z hektara, tak to może powiem. A tutaj naprawdę one sypią jak głupie. Nie wiem, czy to tak można powiedzieć. Po prostu jest ich o wiele więcej, bo to też w sumie ta maszyna w przeciwieństwie do tamtej tutaj wybiera też z ziemi te kamienie. I też nie wiem, czy to właśnie jak tą maszynę robię, to czy muszę co sezon robić, czy może jednak co dwa sezony. Właśnie też nie wiem, co prawda mamy tutaj ustalone na tej serii, że co dwa sezony zbieram kamienie, ale czy ogólnie maszyna tak robi, to jest właśnie ciekawe. Więc możecie dać znać, bo ja ogólnie nie wiem. Dobra, wiecie co, ja tutaj dam poprzeczniaka, zrobię w sumie yy, sobie, żeby tutaj mieć zrobione. E, chwilę posiedziałem nad tutaj oraniem i ogólnie tego e, robieniem. Ym, właśnie i ogólnie chcę y, wam bardzo podziękować za odbiór właśnie poprzedniego odcinka, bo to jakie tam wyświetlenia zrobiliście i łapki, to jest e, coś naprawdę niesamowitego. E, może odcinek nie jest najpopularniejszy z całej serii, ale w najbliższym czasie myślę, że takim będzie i będzie miał najwięcej wyświetleń i będzie rekordowym odcinkiem, który zrobi najwięcej wyświetleń ze wszystkich odcinków do tej pory, co nie? O to mi chodzi, bo to naprawdę ile zrobiło to wyświetleń tamten odcinek, to yy, czekajcie, muszę sobie widzę G P S a jeszcze ustawić. O, chyba tak powinno być w miarę git. Także tak jak mówię, bardzo dziękuję. pięćdziesiąt łapek zostawiliście i nawet dużo więcej, bo tam już jest yy, w chwili jak nagrywam, nagrywam to we wtorek i jest już osiemdziesiąt, także naprawdę mega. Ym, właśnie. I tak sobie teraz myślałem, bo ogólnie w poprzednim, wczoraj był odcinek na kanale, dzisiaj was zapytałem, czy chcecie maraton tutaj z tej serii, bo kiedyś jak robiłem tu ostatnio maraton, to mówiłem, że za miesiąc zrobię maraton, jak tam wbijecie próg łapek. Wy to oczywiście wbiliście. No i właśnie teraz do was takie pytanie, czy byście chcieli maraton. Znaczy pewnie większość osób by chciało maraton, także możliwe, że ten maraton, właśnie, kiedy on by miał się pojawić, bo jakby miał robi-, robić maraton, to wiadomo, że by musiał powiedzieć, kiedy ten maraton chce robić. Właśnie, dobra, działa mi, działa. I tak sobie pomyślałem, że teraz w lutym jeszcze bym chciał ten maraton zrobić i prawdopodobnie jakbym miał robić ten maraton, to by był on prawdopodobnie też pięciodniowy albo jeszcze dłuższy, coś takiego. I mógłbym zaproponować właśnie najbliższy tydzień, nie ten co teraz jest, tylko jeszcze następny. I, i myślę, że by było fajnie i zrobić jeszcze kolejny maraton właśnie tutaj odcinków, bo teraz naprawdę dużo w tym sezonie ogólnie będzie roboty, jak mówiłem. Właśnie, więc taki maraton w sumie głupi był, by by nie był, także dajcie znać, co myślicie o tym.
Może zróbmy coś takiego, że jak wbijajcie tutaj, nie wiem, pięćdziesiąt łapek w górę. O, coś takiego zróbmy. Że na przykład nie. Yy, dobra, zróbmy taki challenge. Zostawcie tutaj pięćdziesiąt łapek w górę w dwadzieścia cztery godziny. Yy, wrzucę ten odcinek yy, o równej godzinie. To powiedzmy, że wrzucę go równo o siedemnastej, go widzicie. I jutro do siedemnastej wbijcie właśnie pięćdziesiąt łapek. I jak te pięćdziesiąt łapek do jutra do siedemnastej będzie, to gwarantowany macie maraton jak w banku u mnie. Już od poniedziałku. Yy, właśnie. Yy, także wbijamy. Ale jeżeli nie wbijecie, to myślę, że też możecie odbić ten maraton, chociaż jeszcze na sto procent wam nie powiem tego. A jak wbijecie, to na sto procent będzie maraton. Także zachęcam yy, właśnie do wbijania. I co? Ja już ogólnie mam pełno, yy, prawie tę zbieraczkę, yy, co jest już naprawdę mega, że to tak szybko można zbierać. Nie chcę mi się tego G P S-a tak przedstawić. W sumie to ja mogę zrobić sobie tak, że mogę wykryć szerokość przecież i mogę dać... E, czekajcie, ile to ma metrów? Sobie muszę sprawdzić. To ma, ma pięć i jeden, tak mi się wydaje. Czekajcie. Mm, zbieraczka do kamieni. E, szerokość robocza pięć i pół metra. Jeszcze to na szybkość tylko ustawię. O, dobra. O, i teraz będzie działać, dobra. Już nie będę musiał sobie sam ustawiać. Em, no i wracając, gdzie te kamienie w ogóle wyrzucić, bo jakoś żebym się nie zastanawiam, w którym miejscu mógłbym to właśnie wyładowywać, te kamienie. I tak sobie myślę, że gdzieś tam na gospie, koło gospy może bym zrobił. W sumie. Yy, tak myślałem, myślałem i nie wiem, w którym miejscu dokładnie to robię rozładować, dlatego teraz pociśniemy sobie. Yy, bo ogólnie no tych kamieni, jak widać, naprawdę będzie sporo. Co, mam już całą zbieraczkę, dwie tona, ile ja zrobiłem? Całe nic, także naprawdę mega dużo. No i tutaj, tak jak mówię, jeszcze nie skończyłem tego orać, to jeszcze tutaj będzie wyrównane i w ogóle. Więc to jeszcze, jeszcze nie skończone, tak jak mówię. I tak teraz tak, y, w którym miejscu to rozładować? Ja sobie tak myślałem właśnie na gospie. Ogólnie zwiozłem wszystkie maszyny poza odcinkiem, y, jakie żeśmy kupywali. Mm, właśnie, tutaj jeszcze dokupiłem jeden wózek. Postanowiłem, że będę miał dwa wózki po prostu na header do pszenicy i do kukurydzy po prostu. W taki sposób. E, też dużo osób było takich, co, y, powiedziało, pisało w sumie, że czemu ja nie, roz-, nie zrobiłem rozbudowy gospy, tylko że maszynę pokupywał. Żeby, e, większość właśnie, znaczy nie większość, tylko no tam jakieś, nie wiem, trzydzieści procent komentarzy było, czemu ja właśnie rozbudowy nie zrobiłem. E, a tak jak mówiłem właśnie, rozbudowę zrobię już też w najbliższym czasie i teraz w sumie na nią będę zbierał, e, właśnie mm, pieniądze. Yy, tylko teraz tak, ja się zastanawiam, w którym miejscu by rozładować te yy, właśnie kamienie. No tutaj to po co? Tutaj to yy, wiadomo, że na pewno nie. Ja sobie tak myślałem, że gdzieś tutaj, nie? Bo tutaj mm, takie krzaki porobiłem na chwilę. Yy, I tak sobie myślałem, żeby właśnie w tym miejscu nie zrobić czegoś takiego, więc w sumie czemu by nie? Weźmy sobie wbudowanie i szybko sobie tu ogarniemy może teren w miarę. Yy, I może, no nie wiem, w tym, moim zdaniem to najlepsze będzie miejsce na robienie tego. Albo tutaj zrobić taki wjazdek i... O, i może tu zrobić? Dobra, coś takiego tutaj zrobię, to teraz na szybkości sobie pomalujemy. O, dajcie znać, czy to będzie dobre miejsce, żeby właśnie w tym miejscu to rozładowywać, te kamienie. O, w tym miejscu powiedzmy, że będę rozładowywał. O, dobra. I teraz sobie e, cofniemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Moim zdaniem to będzie dobre miejsce, bo tak to ja nie mogę znaleźć jakiegoś lepszego miejsca na rozładowywanie tego. Więc e, no, teraz tak, wjeździmy. O kurde. Musimy sobie tutaj cofnąć. O. Cofniemy sobie. No bo ogólnie tych kamieni będzie bardzo dużo, więc wiecie. W sumie to ja mogę większy ten okrąg zrobić. Czekajcie, to ja zrobię większy. To kurde za mały jest. Moim zdaniem. Yy. O. Powiedzmy, że nie wiem, taki. Dobra, taki na razie zrobię. Możemy sobie teraz cofnąć. O. I możemy wyładowywać. I ogólnie wyładowywanie też jest w tej maszynie bardzo fajnie. Okej, rozładowuję. Dobra. No to się w miarę szybko rozładowało. Także fajnie. Dobra, teraz sobie wysiądźmy i zobaczmy, jak to wygląda. No i w tym miejscu moim zdaniem będzie to najlepsze miejsce na rozładowywanie tych kamieni. Także wracajmy i lecimy dalej zbierać. Później jeszcze, tak jak mówiłem, rozsiejemy sobie dalej wapno, bo tam jeszcze nie skończyłem tego. Tylko chciałem sobie już na odcinek zostawić. Może teraz poróbmy z tej strony. Albo dobra, wrócimy tam, bo że tam nie dokończył. Już wrócimy tu. Yy, sobie. Także no, jak widać, teraz będę miał kupę roboty. Właśnie. I ogólnie, jeżeli chodzi o co, na jakich polach będę siał, yy, to już zadecydowałem. Właśnie ogólnie, mam te, coś takiego w planach teraz, właśnie zrobić wam taką tabelę i gdzieś tutaj po prostu wklejać na ekran, gdzieś tutaj na lewo czy na prawo, w dół, ten, gdzieś tutaj na ekranie umieścić taką tabelę i na przykład w tej tabeli by było coś takiego, co nie wiem, co takiego, o kurde, to już nie rozsiał wapna, to już nie będę tego te, tam jechał.
I na przykład by było, że co chcę kupić, czy coś takiego, takie, o Boże, takie właśnie tego typu sprawy. Ile mam kredytu, już zwierząt, te, takie coś, także tak sobie myślę, czy by taki tabel nie zrobić, nie? Tylko nie wiem, w jaki sposób by to zrobić. Znaczy to, wiecie, takie bym e, zrobił fajne. Także dajcie znać. Dobra, G P S-ik i jedziemy. No ale animacja to też jest fajna w tym, w tej maszynie. Zbierania tego. W sumie to możemy trochę ze środka sobie pojeździć, bo tak mało jeżdżę. A ogólnie to jest nowy ciągnik przecież, to wiecie. Dobra. E, ogólnie niby nowy ciągnik, a mamy już prawie dwie motogodziny. Także dosyć szybko to idzie, niestety. Z-, zużywa nam się szybko ten ciągnik. O Boże, nie tak. Dobra. Zbieramy dalej. Em, także co? E, w sumie dobra, to jeszcze trochę sobie pozbieramy i myślę, że zaraz będziemy mogli, e, pójść sobie do Maseja i troszeczkę sobie te wapno porozsiewać. Ogólnie też były komentarze, e, po co ja żem sprzedawał John Deere'a, mogę go zostawić i w ogóle. E, tak w sumie myślałem, bo na przykład na od zera no to mamy już cztery ciągniki, ale wiecie, tam gram we trzech, a tu gram samemu, więc w sumie po co mi, e, aż cztery ciągniki, co nie? Dwa ciągniki mi wystarczy, trzeci ciągnik ten, bo pisaliście, żeby Fendta, czemu nie sprzedałem, nie powiedziałem, że Fendt będzie właśnie bardziej na przyszłościowo dla zwierząt. Teraz stoi u świni, później jeszcze jak będę miał krowy, czy owce, czy, czy konie, to właśnie też będzie. Mm, także w taki sposób pomyślałem se. Yy, no trochę w sumie żałuję, że John Deere'a sprzedałem, ale yy, tak jak mówię, no yy, moim zdaniem nawet dobrze to wyszło. Mm, wyszło jak wyszło, tak, yy, tak jak miało być, tak się stało. O, tak to <laughs> powiem. Yy, właśnie, dobra. Yy, to może ja już to wezmę, zostawię i pójdziemy teraz porozsiewać trochę tego wapna. Ja tutaj wezmę, wyłączę. Fajnie dzisiaj się pracowało, a teraz lecimy sobie do naszego ukochanego Masejka i będziemy mogli sobie troszeczkę teraz porozsiewać wapna. Tylko muszę sobie G P S-a ustawić. Yy, dobrego. To ma dwanaście metrów na rozsiewanie wapna chyba, jeżeli się nie mylę. Dobra. A nie, więcej ma. Czekajcie, to ma osiemnaście metrów? A nie, chyba, chyba ma osiemnaście metrów, mi się wydaje.
Nie wiem, żebym tak skrzywił trochę to. Żebym bez G P S-a tutaj obsiewał to. I jeszcze tam była ta droga. I tak wyszło jak wyszło. Dobra, to wyprostuję to i będziemy zaraz jechać normalnie. Już. W sumie rozrzucania wapna to też dawno już chyba nie nagrywałem, więc... Więc fajnie, że coś takiego mogę zrobić. Ja mam tu kamerę zbliżoną? Ta, mam. Dobra. Myślałem, że nie. Dobra. Także no, ale żebym wyjechał. Może żeby tu zaraz jakieś samochody nie jechały. Nie no, tutaj żartuję. Na tej, na tej mapie to tak te samochody to tak nie bardzo chcą jeździć. Dobra, jedziemy. Yy, dobra, chyba teraz powinno działać. No, osiemnaście metrów to chyba ma. Bo na dwadzieścia cztery to nawóz rozsiewa, a wapno na osiemnaście. I teraz mi rozsiewa to dobrze. Ale no, tych kamieni to jest sporo. No ale w sumie było ranem, to nie ma się co dziwić, że tych kamieni jest dużo. Więc no. Ogólnie mam odcinka szesnaście minut jakieś, także jeszcze, jeszcze sobie tu popracujemy chwilę. Możemy w sumie pojechać i sobie porać. Yy, czemu by w sumie nie? Więc jak skończę tutaj to rozrzucać te wapno, to pojedziemy sobie jeszcze poorać. O, żeby nie było. W sumie orka to też taka fajna będzie. Więc zaraz pooramy. Tu rozsiewanie wapna to nam szybko pójdzie, także no. E, a właśnie, bo że mnie e, nie skończył. E, jeżeli chodzi o ten, bo z, zarządziłem, że tak tutaj powiem, zaplanowałem co, na jakim polu będę sobie siał. E, I zaplanowałem, że na przykład na polu e, tutaj czterdzieści siedem pięćdziesiąt, czyli na tym polu, co teraz e, obrabiamy, zadecydowałem, że sobie tutaj zasia-, zasieję słonecznik. E, właśnie, pierwszy raz, bo miałem zacząć hodowlę słonecznika i, i teraz będzie najlepszy moment na to. Właśnie, zaraz wam powiem dalej, tylko wezmę nawrócę. O, dobra. Mm, kurde, bo trochę najedzie na ten, na trawę, ale dobra. E, I tak, a na tym polu, co tutaj jeszcze e, nie zorałem, e, zdecydowałem, że tu będzie soja, na pięćdziesiątce dwójce też będzie soja, a na tym polu będzie kukurydza dla świń. No bo teraz no też potrzebuję tej kukurydzy bardzo dużo dla tych świń. Ogólnie a propos świń, to ja ich mam już e, trzydzieści, także fajnie. Mam już trzydzieści świń.
I tu żywność, wszystko mają w miarę git. Dobra. I ogólnie w najbliższym czasie możliwe, że właśnie będzie akcja y, jakieś y, gnojówka czy obornik, bo jak widać gnojówki mam jedenaście tysięcy litrów już. Obornika chyba też tam siedem ton, także, także no. Dobra, to mo-, może teraz sobie poro-, pooramy trochę, tylko najpierw muszę odstawić ten rozsiewacz. Widzę, że też wapno mi się prawie skończyło, to będę musiał pojechać kupić. To się, to się zrobi. Dobra, to trzeba zwolnić, bo to tu krzywo jest. O Boże. Łażki urwie. Dobra. Mm. Odstawimy sobie, tak jak mówię, to. Wiem, że y, nawet ja muszę przyznać wam rację, że głupio w sumie zrobiłem, bo mogłem jakiś ten, ale tak jak mówiłem, y, w ogóle nie mogłem znaleźć żadnych tutaj wiat fajnych. Y, znaczy znalazłem fajne wiaty, ale one były za dużo, co nie? I by było tu za ciasno, więc już postanowiłem, że już kupię maszyny, a rozbudowę gospy zrobię oddzielnie, co nie? Oddzielne pieniądze będę miał. I ogólnie teraz, jeżeli chodzi o cel, na co zarabiam, to właśnie teraz pieniądze będą szły y, albo na skre-, spłatę kredytu, tylko że jak będę spłacał kredyt, to ratami. Y, I no i na rozbudowę gospy, co nie? I na to rozbudowę gospy też będzie trzeba, no, zbierać pieniędzy bardzo dużo, bo to będzie kosztować y, mega dużo. Tu starenki sobie biegają. <laughs> Fajnie, może uciekać, bo rozjadę was. No. Także no. Dobra, teraz możemy sobie zacząć orać, tylko muszę sobie włączyć to. A, ja nie dał. Czekajcie, mogę makornika wziąć, bo ten Masej przecież ja to markor... Kurde. No dobra, ale Masej tu... E, nie, Masej nie domaga z tym pługiem, widzę. Nie, to muszę ciągnik zmienić. Chyba. No zobaczcie, to w ogóle nie daje rady. Bo ten pług wymaga sto osiemdziesiąt koni, a ten Masej ma sto siedemdziesiąt. Yy, niestety. Ogólnie w najbliższym czasie też będę chciał jakiś kolejny ciągnik kupić. Yy, właśnie, bo jak widać tak naprawdę teraz mam tylko jeden ciągnik, yy, który daje radę z każdą maszyną, co nie? Bo Masej z połowa, yy, połowa maszyn jest za dużo dla Maseja, więc taki przypał. Dobra, to muszę wziąć tego yy, sobie i będziemy sobie tym musieli orać, bo ja zapomniałem, że Masej przecież nie ma wystarczająco koni do tego pługa, więc musimy sobie zamienić i jedzie, będziemy sobie orać tutaj tym naszym makornikiem. No, w sumie i fajnie, bo ten markornik to wiecie, nasz nowy ciągnik, więc no. Dobra. No i teraz to ja mogę orać.
No. Więc możemy orać. Tutaj oczywiście też wapno dam. Chociaż w sumie to nie wymaga wapna w ogóle. Tylko wymaga tutaj, gdzie zaorałem, ale tak jak mówię, wszędzie oram, wszyscy, wszędzie wapnuję. Postaram się, żeby w tym sezonie, znaczy postaram, zrobię tak, że w tym sezonie obrobię wszystko, czyli nawet wałowanie zrobię, żeby na sto procent było i zobaczymy, jak nam te zbiory sypną w tym sezonie. Tutaj będzie soja i zobaczymy, jak to ta soja sypnie. Gdy zrobię po prostu wszystko. Czy w sumie zawsze robię wszystko, oprócz, nie wiem, tam wałowania. Wałowania to jakoś nie lubię zbytnio. Po siebie w sensie, nie? Także... Ale w tym sezonie kupiłem nowe wały, większe, to jeszcze wałowanie też się zrobi, wiadomo. I, i będzie git. No. Yy, także jeszcze chwilę poramy i myślę, że będę kończył yy, na dzisiaj. Troszeczkę sobie popracowaliśmy. Yy, ja poza odcinkiem ogólnie dokończę już obrabianie tych pól. Dokończę powiększanie i, i oranie i wapnowanie tego wszystkiego i w następnym już prawdopodobnie yy, będą już jakieś siewy możliwe, że będą jakieś siewy, coś w tym stylu. Yy, właśnie, nie będę tego pomijał, bo tak jak mówię, no nowe maszyny, nowe wszystko to <laughs> trzeba będzie zrobić. Ale to tak jak mówiłem, z tego sezonu będzie kurde z dziesięć odcinków. Nie no, dziesięć nie. E, ale z pięć co najmniej. Bo tak naprawdę to... Nie wiem, czy to liczyć z, z poprzednim odcinkiem, bo w sumie w poprzednim odcinku to tylko kupowałem maszyny. To może powiedzmy, że od dzisiaj liczymy, nie? No to dzisiaj jest pierwszy. E, na pewno będzie w następnym, tak jak mówię, siewy jakieś. Na pewno. E, opryski, jakieś wałowania i wszystko. Wszystkie po prostu prace będę nagrywał w tym sezonie, więc trochę będzie roboty, nie powiem. A taki maraton, tak jak mówiłem, będzie moim zdaniem najlepszy, żeby tutaj to wszystko ogarnąć. Dobra, ja ogólnie już nie będę łora, nie będę was przynudzać łoraniem, ja do, dokończę poza odcinkiem. Ehm, także co, tym akcentem, tak jak mówię, dziękuję za oglądanie. Ehm, pamiętajcie, żeby wbić pięćdziesiąt łapek w dwadzieścia cztery godziny. I co, trzymajcie się, cześć!